Hej alle sammen, cześć wszystkim. Mam na imię Ola i witam Was na kanale Duński z Cynamonem. Kopenhaga, czyli miasto pięknych ludzi i rowerów. København jest zamieszkana przez około 1,3 miliona mieszkańców i jest największym obszarem miejskim w całej Danii. Ale nie wiem, czy wiecie, że mówiąc o København, możemy mówić o różnych sprawach. Możemy mówić o ścisłym centrum. Ten obszar nazywamy Storkøbenhavn, dosłownie Duża Kopenhaga. W skład dużej Kopenhagi, w skład tego ścisłego centrum wchodzą trzy gminy. Po duńsku te gminy nazywają się kommuner. Tymi trzema gminami czy komunami jest Københavns Kommune, Frederiksberg Kommune oraz Gentofte Kommune. Natomiast jeżeli mamy na myśli szerszy obszar, tak zwany Hovedstadsområde, czyli taki obszar stolicy, to w skład tego obszaru kopenhaskiego wchodzi aż 18 komun, czyli 18 takich gmin. Jeśli chodzi o zakwaterowanie, to wybrałam portal Airbnb tym razem. Wynajęłam mieszkanie blisko stacji Lerkegravsparken, czyli bardzo blisko Amager Strand, niedaleko lotniska. Całkiem szybko metrem możemy dostać się do centrum, więc jeżeli chodzi o komunikację, to o ile mamy metro pod domem, to wszystko jest w zasięgu ręki. Jeżeli chodzi o 4 dni dla dwóch osób w takim mieszkaniu zapłaciłam niecałe 2000 złotych. Mieszkanie było bardzo hyggeligt urządzone, kolorowe, mega stylowe i ze smakiem, natomiast kryło w sobie niemiłą niespodziankę.